Druga część tego, jak jadę do Chocza, bo oczywiście tamto mi się usunęło. Nie wiadomo czemu. Więc pewnie będę musiał zwolnić pamięć, ale najwyżej wrzucę dwa odcinki i to będzie part 3. Więc trochę to potrwa, żeby to wrzucić. No to jedziemy do Chocza. Ładna ko. Jakbyście się pytali, czemu to jest taki mały ruch, to jadę bocznymi drogami, gdzie jest mało samochodów. Ale wieczorem będzie zawsze dużo. Tu zawsze dużo osób. Niedługo już jestem w Choczu. Może też będę nagrała, jak jeżdżę quadem, ale to może shortsy zrobię z tego. Dokładnie mam tylko dwa shortsy nagrane, a będę miał trzy filmy, które są, nie wiem, czy czasami nie są niektóre po 35 minut albo 18 nawet. Mam zamiar kiedyś zrobić 35-minutowy odcinek. Więc będzie dobrze, dobra. To jedziemy. Już mi się pić zachciał. <laughs> O kurde, samochód. Dobra. Tak, nie wiem, jak to będzie na nagraniu. Kurde, kolejny samochód. Dobra, kończę ten odcinek, ponieważ nie chcę, żeby było tyle szumu na moim odcinku, więc to było na tyle. Widzimy się już jutro albo za 2 dni.